Jesteśmy na Kongresie Gospodarczym już po raz dziesiąty. Bardzo się z tego cieszymy, że możemy tutaj na tym dużym gospodarczym wydarzeniu funkcjonować, być e, takim aniołem trochę. Mówi się o aniołach biznesu, my tu mamy anioły kongresu. Rzeczywiście po raz dziesiąty organizujemy taką akcję, w której, w której zapraszamy uczestników kongresu do tego, by wyjść może z tego, czym się zajmują tutaj na co dzień w swoim życiu, z biznesu, z polityki, te media, samorządy, przecież tu mamy przedstawicieli wszystkich tych obszarów i żeby pochylić się nad tymi, którym w życiu jest gorzej, którzy z bardzo wielu powodów nie ze swojej winy są w trudnej sytuacji życiowej. Dzieci, które doświadczają biedy, doświadczają zagrożenia wykluczeniem, które potrzebują dobrych, silnych dorosłych, potrzebują wsparcia, potrzebują pomocy. Zawsze mówimy do ludzi o tym, że ta społeczna odpowiedzialność to jest taka wartość, która jest ponadczasowa. I dzisiaj na kongresie, na sesji plenarnej usłyszeliśmy też to i od premiera Buzka, że ważne, żebyśmy się czuli ważni, żebyśmy się czuli potrzebni i ważne, żebyśmy się nie czuli wykluczeni. I to jest misją Domu Aniołów Stróżów od trzydziestu lat. Obchodzimy takie urodziny w tym roku i co, co roku coś robiliśmy aktywnego. Biegaliśmy, chodzili, grali, malowali. W tym roku posadziliśmy symboliczne drzewo. Drzewo, które jest symbolem wzrastania naszych dzieci, naszych podopiecznych, a jednocześnie jest drzewem dobrych życzeń. I zachęcamy każdego, kto przyjdzie, by zostawił dobre słowo dla nas jako organizacji, bo my te skrzydeł też potrzebujemy i tego wzmocnienia, żeby dawać je dzieciom, ale też żeby zostawił dobre słowa dla dzieci. A za każde takie życzenia nasz partner główny Stalexport, Autostrada Małopolska przekazuje konkretną pomoc, pięćdziesiąt złotych dla dzieciaków, a jednocześnie wypisujący życzenia otrzymuje zakładkę, skrzydło oczywiście, które też symbolizuje to dodawanie dzieciom skrzydeł. A to jest to, to czym się zajmujemy od lat.